Ale moi drodzy widzowie, dzisiaj lecimy, reaktywacja, proszę gotowość. Miałem na następnym filmie dać swoją rangę i pokazuję. Na kariera, gra rankingowa zero budowania, zastosuj diament trzy. Obecna ranga diament trzy. Teraz lecimy na reaktywację. Dzisiaj otworzymy złotą lamę. Rebel, jak myślisz, uda nam się? Rebel.
Oczywiście, że tak.
Musimy wygrać cztery minigierki i otworzyć cztery mini lamy złote, żeby wydropić, żeby móc otworzyć tą dużą złotą lamę. Zobaczcie widzowie, czy nam się uda. Let's go. Ciekawe, kiedy w ogóle te pompony przywrócą, bo z nimi to było tak fajnie. Pamiętaj, na kwadratowe posiłki. Musimy znaleźć cztery takie pizzerie. Tam i tam są te minigierki.
No.
Za przejście ich dostaje się lamę mini i ją się otwiera. I są takie cztery, żeby otworzyć tą wielką mini lamę na środku, no.
No. Okej. No. Aha.
Let's go.
Dobra.
Ja nie mogę. Kwadratowe posiłki. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Wysiadamy. Pamiętaj, jakaś restauracja, na przykład pizzeria.
Mhm.
Tutaj są takie cztery. A oczywiście na, na początku na... Pójdę na pizzerię. Dobra, wchodźmy. I tutaj jest... Tutaj jest, kurde, zejście na dół. Już to zamknij. Ej, czekaj, chodź. Tutaj jest zejście na dół. Lecimy. Miejsce bez budowania. I przechodzimy to. Łopa. Łopa. Co nie? Łopa. Ja pier-, ja pierdzielę, wujek.
A.
Tak czy siak musisz polecać do nas te kwadratowe.
A,
O, mam lamę.
No i mi przeskoczyło.
Czekaj, się, się trochę uleczę. A nie ma jakiegoś dobrego dropa, nie przejmuj się.
O, co? Jakaś pompa.
Kurde, to mi palnął w te.
Wujek, nie pokazuj. wi- Czekaj, odczekam dziesięć sekund.
No,
Lecę na restaurację kolejną. trzy, dwa, jeden.
daj kamień sobie.
Lecę do kolejnej restauracji. O. O, na dole jestem. I znowu taki parkour, fajny. O, i kolejna lama. Już druga. Ja pierdzielę.
<laughs> To się zadałeś.
To nie jest śmieszne. Dwa na trzy. Jaki jeszcze został? A byliśmy już tutaj w tych dwóch. To jeszcze takosy oczywiście. Mam, mamy takosy jeszcze. Co tutaj powinno być? Tajne przejście. Ojej.
Znowu będzie parkour?
Nie, tym razem zapadająca się podłoga. Weź sobie cały lód z tego. Tacos byliśmy. Byliśmy, to jeszcze jedno. Zostało. To jest ten domek. Tak.
O, tutaj jest to. Tajne przejście. Ja pierdzielę. No dobra. No to wszystko w nosie. Otwierajcie mi lamę. I teraz na wielką lamę lecimy.
To ta lama.
No ta, na środku. Lecę, otwieramy. No lód całkiem niezły. Ja, ja chcę tą pompę. Albo... Ile ona zadaje? sto trzydzieści. Dobra. Lecimy stąd. Masz kotwiczkę?
A jak myślisz?
Że nie. Bo jak pamiętaj, że to jest już ostateczna walka o top dziesięć. Mam duo.
Poczekaj na mnie.
Zobacz.
Lepiej ściągnął.
O nie.
Się restartuje.
Aj! No kurde, dobra widzowie. Do zobaczyska, łapy ściskam, papa.